Apokalipsa dwa zero. Media mają ogromny wpływ na to, jakie informacje docierają do społeczeństwa. Nie tylko je przekazują, ale także kształtują. Na co społeczeństwo zwraca uwagę. Decyzje o tym, które tematy są poruszane, a które pomijane, są kluczowe w kształtowaniu opinii społecznej. Posiadanie kontroli nad mediami daje ogromną władzę. Osoby lub instytucje, które kontrolują przekazy medialne, mogą kształtować opinię, wpływać na decyzje polityczne i kierować społeczeństwem w określonym kierunku. W erze internetu i mediów społecznościowych łatwiej niż kiedykolwiek wcześniej jest rozprzestrzeniać fałszywe informacje. Manipulacja informacją może być celowa, a celami mogą być podważanie wiarygodności konkurencyjnych źródeł informacji lub osiągnięcie określonych celów politycznych. Media mają duży wpływ na procesy polityczne. Kreowanie wizerunku polityków, relacjonowanie kampanii wyborczych i komentowanie decyzji politycznych to tylko kilka przykładów tego wpływu. Manipulacja może polegać na wybiórczym podawaniu faktów, celowym pomijaniu pewnych aspektów lub przekręcaniu treści, aby wywołać określony efekt lub wpłynąć na opinię publiczną. Przykłady? Trwa kampania wyborcza. Jeden z portali, zrzut z jednego dnia. Na początek krótki ostrzał przedbitewny. Kaczyński wykiwa Ziobrę? Egzekucję prezesa. Kaczyński wyrzucił z list ważnych polityków PiS. Prezes wyciął swoją posłankę. Ta zgłasza start przeciw PiS. Idąc dalej, zagłębiamy się w insynuacje i niedopowiedzenia. Były szef C B A w areszcie. O, zamknęli Kamińskiego? Musimy kliknąć i doczytać. Był komendantem policji w Zielonej Górze, wiceszefem pomorskiej policji, a w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące czternastego szefem delegatury C B A w Poznaniu. Ale to dopiero początek. Dalej jest już tylko gorzej. Bezdzietni i emerytki ratują szkoły. Czym rzecz? Młodzież i dzieci wróciły do szkół, a my zapytaliśmy pracowników oświaty o nastroje. W bardzo dobrych są nauczyciele emeryci. Dyrektorzy proszą ich o powrót do prowadzenia zajęć nawet na kilka godzin w tygodniu. A młodsi przestrzegają. Szanuj nauczyciela swego, bo możesz nie mieć żadnego. No zgroza. Dzieci i młodzież się uczy. A przecież jeszcze nie tak dawno krzyk był wielki, że tysiące nauczycieli po reformie ministra Czarnka wyląduje na bruku. A propos pana ministra. Tajemniczy fragment biografii Czarnka. Wychował go ksiądz. Bo nie będę delikatny. Co to za informacja? Klikam i co czytam? Minister Przemysław Czarnek w Węgrowie w województwie mazowieckim rozpoczął nowy rok szkolny. Jak się okazuje, jego głęboko katolicki światopogląd może wynikać z nastoletnich doświadczeń.
Od piętnastego roku życia miał wychowywać go ksiądz i wykładowca Katolickiego Uniwersytetu, Uniwersytetu Lubelskiego, ksiądz Jerzy Pałucki. Dlaczego tak się stało? O tym dowiemy się na końcu sensacji, gdyż w krótkim czasie zmarli oboje rodzice pana ministra. Ponownie zapytam, co autorzy, autorzy chcieli osiągnąć? Co to za przekaz? Jakieś insynuacje? Młody człowiek, ksiądz wychowywał, a może mieszkał z nim? Obrzydliwe. Idźmy dalej. Szokujące słowa byłej posłanki klubu PiS. A w rozwinięciu tej wiekopomnej informacji czytamy. Była posłanka klubu PiS. Nie po to Jezus Chrystus umarł na krzyżu, by PiS wygrał kolejne wybory. Koniec cytatu, można siadać. Jest też o opozycji. Komisja Lex Tusk ruszy. PiS studzi nastroje. Znaczy co? Rządzący zrozumieli swój błąd? Czyżby? Komisja do spraw zbadania rosyjskich wpływów zacznie pracę w sensie formalnym. Natomiast rezultatów działań komisji będziemy pewnie mogli się spodziewać dopiero za kilka miesięcy. Powiedział w programie pierwszym Polskiego Radia rzecznik rządu Piotr Müller. No, ale to wyjaśnienie można przeczytać dopiero po zagłębieniu się w treść wiadomości. Na koniec totalny ostrzał artyleryjski. Apokalipsa po prostu. Janda oskarża. Moja matka umarła przez PiS. Ja myślę, że PiS zabił kilka osób. Moja matka umarła przez PiS. Boję się piętnastego października jak ognia. Jeżeli przegramy, to ja zostanę sama. Udaję się na wewnętrzną emigrację. Nie mogę tak żyć. Nie mogę swojego życia zamieniać w kloakę. Nie chcę. Ja się tak boję. Czuję się, jakby piętnastego października była jakaś poważna operacja. Nie wiadomo, czy przeżyjemy, mówiła. Apokalipsa świętego Jana. On otrze z ich oczu wszelką łzę. Nie będzie już odtąd śmierci, ani żadnego smutku, ani narzekań, ani utrapienia. Minęło bowiem już to wszystko, co było od początku.